My sweet boy, today we mark the wall for day 30.
Mój słodki, dziś zaznaczyłyśmy na ścianie 34. dzień.
It feels like a lifetime in this room.
Tutaj to jak całe życie.
I forget the smell of flowers.
Zapomniałam, jak pachną kwiaty.
Can't remember the feel of a bath on my skin.
Nie pamiętam uczucia czystości.
But I learned things I had never known.
Ale dowiedziałam się o wielu rzeczach.
An American girl I had thought must have a perfect life,
Myślałam, że Amerykanka wiedzie idealne życie, a szukała śmierci.
but she has sought death. A sister of the faith,
Siostra w wierze, blisko Boga, a niesie ciężar, którego nie umie się wyrzec.
one with God, carrying a burden she hasn't relinquished to God. A Tutsi girl,
Dziewczyna Tutsi,
so beautiful,
piękna i bystra,
so bright,
ale karmi się złością.
but a victim who claims her anger like her name. And myself,
I wreszcie ja.
I know my pain.
Znam swój ból.
Baby boy,
A ty, synku,
you will be my great happiness.
będziesz moim największym szczęściem.
I write these things for you,
Piszę to dla ciebie,
so you will know the truths we cannot always see.
żebyś poznał prawdę, którą nie zawsze widać od razu.